Właśnie zastanawiałem się a propos tych śladów krwi, dlaczego ranny Cedric, ledwo zapewne chodzący, ledwo dychający, wybrał się w głąb lasu, zamiast może szukać gdzieś pomocy, czy, czy, czy skonać sobie gdzieś w spokoju, gdzieś blisko, gdzie nie musiałby się już wysilać żadną podróżą. I wyjaśniło się to podczas tej rozmowy z nim. Wyjaśniło się to, że po prostu las go wzywał. Czyli, czyli jakby osiągnął ten spokój ducha podczas wykonywania ostatnich oddechów. Najwyraźniej, najwyraźniej ważną sprawę ma dla nas Vernon Roche. Jak i ważną sprawę ma dla nas Iorweth, przywódca wiewiórek.
Die.
Och, zastanawiałem się. Ops, dlaczego nie mogę otworzyć drzwi? Zlikwidowałem gniazdo i gdzieś tu jeszcze łażą. No więc staniemy najprawdopodobniej przed kolejnym wyborem. Wyborem pomiędzy wiewiórkami a Vernonem Roche'em. O. Te pachołki da się ściąć. Proszę bardzo.
I'm not scared.
Dobra, może na początek porozmawiamy sobie z Vernonem Roche'em. Zapewne jest y, łatwiejszy do znalezienia niż przywódca wiewiórek. No i mamy do niego bliżej.
Help! Save me!
Przed kim cię niewiasto mam ratować?
I'll show you!
Vernon's waiting inside.
Okej, Vernon już nas czeka.
Może tutaj też coś się pojawiło.
Hello, Geralt.
Przegrałem tutaj walkę z tą wojowniczą blondynką. Nie pamiętam już, jak miała na imię, ale nie do końca wiedziałem, o co w tym chodzi. I ona zrobiła to dużo szybciej ode mnie. No ale chyba nie miało to wpływu na misję.
How did it go? Did you get him?
The Kingslayer fled to Vergen in Aedirn. He forced Triss to teleport them both.
Damn, he's made a mockery of us! If that's how he wants to play, I'll make him regret it.
I heard you have news for me.
Loredo has a deal with Kaedwen. That merchant living in his house is Henselt's agent. For a pouch of gold, the good commandant promised to support Kaedweni troops in the event of a conflict.
So what now?
I want that spy to squeeze him for information. And I've sentenced Commandant Loredo to death.
Roche, we have to sail. We need to get to Aedirn.
I'm not leaving until I deal with Loredo. The spy may know something about the Kingslayers. I wouldn't be surprised if Henselt of Kaedwen was behind all this.
Hmm. Ciekawe, czy jak zajmiemy się tym teraz, to będę miał możliwość jeszcze porozmawiać z wiewiórkami. No ale dobra, zrobimy to tak jak...
All right, let's deal with this spy.
Listen very carefully. I'm not repeating this. We have two targets. The first is a Kaedweni spy, Arnold Malaga. I want him alive. The other is Bernard Loredo, the trading post commander and a traitor to Temeria. We don't let his kind live. Arnold almost never leaves the residence, so we need to strike there. To get inside, we'll use Ves's unusual talents and Bernard's habits.
Stop calling him by his first name. It really rubs me the wrong way.
Whatever you wish. Loredo's house. The first floor contains guest quarters. Geralt had the opportunity to take a look. Regular patrols. Second floor, Loredo's bodyguards' quarters. They think they're the toughest warriors this side of the Yaruga, but really they're lame drowners dressed in colorful gambesons. Third floor, the Lion's Den. Here Loredo stores plundered valuables. Is where he sleeps, shits, and wanks off while staring at the statuette of a she-elf. Only the following are allowed to enter. Arnold Malaga, Loredo's mother, his cousin, and whores.
<laughs> I'm not sure I still have that frock.
After making his round of the trading post, Loredo always orders two ladies. Ves will act as one of them. The house is a bloody fortress, but Loredo had it enlarged. The Witcher will enter through the extension. Ves will open a window for you. Once in, you'll have to improvise, Geralt, but you'll have the element of surprise. Ves can hold her own, too. Zenon and Rickard will cover you from vantage points. If things get hot, lure those whoresons near the windows. I'll be in the courtyard with the rest, ready to enter in the extreme. I repeat, in the extreme. That's all. Any questions? No? Let's get to work.
Okej, najwyraźniej Vernon jak na wojskowego przy-, przystało, rozplanował to całkiem nieźle.
Vernon's waiting inside.
Promise me you'll get the...
W mieście lepiej miecza nie wyjmować. Ktoś nas może zaciukać tutaj w takiej sytuacji. Czyżby to tutaj? Dobra, gdzie by to nie było? Hm.
Why two swords? Does he use them often?
Okej. Jaskółka nie zaszkodzi. Przy okazji rozdam talenty.
I'm not scared. I'm not!
W tej chwili dałem sobie trochę w szermierkę i w trening podstawowy zdolności wiedźmińskich. Nie wiem, jak powinno się rozwijać tutaj postać, żeby to było jakieś mega wypasione, więc rozwijam ją, rozwijam ją po prostu tak, jak uważam za stosowne i daję w takie rzeczy, które uważam za przydatne. Okej, sztyletem również rzucam, więc może przydałoby się dwadzieścia obrażeń. W plecy dostajemy tylko wtedy, kiedy ktoś nas otoczy.
A ja raczej nie dopuszczam sytuacji takich, aby ktoś mnie otoczył. Staram się przynajmniej. Wigor nie sądzę też, żeby był jakiś... No ale tak czy tak trzeba przez ten wigor przebrnąć, widzę. No dobra, może, może dam sobie tutaj tylko jeden punkt. Tylko tyle mam w tej chwili. I potem będziemy dawać zwiększoną żywotność. Jeszcze użyję osełki do miecza, na pewno się przyda. Przy okazji pokażę wam może, czym dysponuję. Zębatym ostrzem, które sobie stworzyłem. Nie wiem, czy jest to najlepszy miecz, ale był na pewno lepszy od tego, który miałem. Wyśmienity wiedźmiński miecz srebrny. Dostałem go chyba za misję z trollem. Trofeum Skyrona dodaje nam trochę żywotności i do defa. Ciężkie spodnie, lepszych nie znalazłem. Rękawice zielarza, również lepszych nie znalazłem. I z butami to samo. A tutaj mamy zbroję łowcy z diamentowym wzmocnieniem, które daje plus dziesięć do żywotności. I chyba plus, plus trzy do zbroi. Poza tym mam różne schematy na petardy, sztylety.
Why two swords?
I lecimy kontynuować wątek.
Does he lose them often?
You're too early. Return after dark.
Okej. Znowu mogłem zaoszczędzić troszkę czasu.
Want to play soldiers and squirrels?
Ale wcale nie mówiłem, że, że będę starał się robić wszystko jak najszybciej. Do północy sobie odpocznę oczywiście. Najszybszy sposób. Jeśli słyszycie jakieś dziwne dźwięki w tle zbliżone do, do odbijania, to, to nie ja. Znaczy w pewnym sensie to ja, bo, bo niedawno zjadłem i to mój brzuch wydaje właśnie takie dźwięki. Także z góry przepraszam.
Your chariot awaits, fair youth. The good spirits of this tower will guide and protect you. <laughs>
Okej, najwyraźniej trafiliśmy na komedianta.
Come on, precious. You'll love it when I mount you. Naughty girl, Daddy'll have...
Wyjąłem nie ten miecz. O. Czemu, Geralt, chowasz miecz? No to to nie wiem co to. Dobra. Troszkę nie poszło po mojej myśli. Schowamy się tutaj za ścianą. Ten łucznik nie daje nam żyć.
Sneaking, are we?
Najwyraźniej znak Art bardzo słabo działa. Może spróbujemy z Qwenem, jako że mamy mało życia.
Get him, man!
Hmm. Ach, skończyła nam się jaskółka. Skończyła się jaskółka. A to dlatego, że musiałem przeczekać. Obrzucamy go petardami. Skubańca. Walka nie idzie mi zbyt dobrze. Przynajmniej na razie. Nie, niestety nie wypiję w tej chwili niczego.
Okej. Załatwieni. <clears throat> Najwyraźniej ten mocarz nie miał nic ciekawego przy sobie. O, może teraz... Nie, niestety, nie znajdę już czasu na wypicie jaskółki. Ale może przynajmniej na wszelki wypadek naostrzę sobie miecz. Wszystko sobie oczywiście przeszukam. A jako że miejsce w ekwipunku mam, to zbieram nawet klocki. Dobra, w tych kubkach najwyraźniej nie ma nic ciekawego.
Oh, Oh, who the hell are you? What do you want?
The key to the upper quarters. I know you have it.
You want to free the elven girl? Your efforts are in vain. Like in Ithlinne's prophecy, the seed has been planted and will soon sprout.
Shut up and give me the key.
The key. The key. Uh, where did I put it?
Och. Niechcący pominąłem, przepraszam was. Myślałem, że, że trzeba będzie klikać myszką. Coś się pojawiło na ekranie i ja od razu impulsywnie wcisnąłem ten przycisk. No ale walkę wygraliśmy. Zapiszę sobie może stan gry. Ja pomieszczenie dokładnie przeszukam. Okej, to jest wyjście z budynku. O, tych drabów zaciukamy. Oczywiście w ruch pójdą petardy. Jak żeby inaczej. Póki jest Quen, to mogę sobie pozwalać na więcej. Po to mamy petardy, żeby je używać, tak? O, cholera. Zbiegli się tu wszyscy.
Dobra, nie będę czekał. A jednak. Och, więcej drabów. Najwyraźniej mają już mało życia. Najwyraźniej. Mam wrażenie, że się powtarzam. No ale nic to. Najważniejsze, że ich zaciukaliśmy. Może ves wytrzyma jeszcze w tej nieprzyjemnej... Och! Okej, teraz już załatwieni. Może ves wytrzyma jeszcze w tej nieprzyjemnej roli, jaka jej przypadła. Te krótkie mieczyki sobie potem posprzedaję. Przeczytam sobie teraz to zadanie. Okej, być może yy, wytnę ten fragment i nie zobaczycie, o czym to było. Yy, to wam teraz to przybliżę. Yy, otóż komendant yy, Lorido, Lorido, Loredo, jak zwał, tak zwał, tłumaczył się yy, jego ekscelencji z sytuacji, jaka panuje we Flotsam. Ach, dopadłem go zanim, zanim dosięgnął miecz. Balkon i widok na nicość. A może na piękno przyrody? No tutaj jest ono niedostrzegalne.
Hmm. Kto mógłby mieć klucz do tej skrzynki? Któryś ze strażników? Wydawało mi się, że przeszukałem wszystkich.
It's a trap! Look out!
You won't leave here alive!
Dobra, Art pewnie mamy za słaby, żeby go dopaść.
Kill the son of a bitch! Make him die in pain!
Najwyraźniej słabo stawia opór.
What now, Loredo? Quick, untie me!
Za chwilkę, dziewczyno. Gdzie ci tak spieszno? Spokojnie się tutaj rozejrzę. Dostałem tutaj coś ciekawego. Ulepszenie zbroi. Klucz do poczty królewskiej. Długie rękawice. Jak wypadają w porównaniu z moimi? Niewystarczająco dobrze. Dobra, nic interesującego to już chyba z niego nie wypadło.
A dalszą część misji będziecie mogli zobaczyć sobie w następnym odcinku. Pogadam sobie w nim też o Star Wars, o premierze najnowszego filmu oraz moich odczuciach um, tych wszystkich efektów z kina cztery D X. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia.